gotowe Allo, Dobry wieczór panu, mówi Anna Jękosz. Proszę pana, my się jeszcze nie znamy, ale ja bardzo pana minę poznaję i witam pana serdecznie, a mianowicie ci Szczupakowie to chcą spalić Matkę Boską Częstochowską, Matkę Boską Różańcową i Matkę Boską w Siedmiu Boleści i proszę pana i świeci się, pali się światło u Czerneckiego tam w kuchni i proszę Proszę coś poradzić, bo my, my go chcemy pogromić. Proszę pana, ja dzwonię na pogotowie energetykę i, i, i w ogóle i, i jeszcze na policję i do tej pory nikt go nie, nie może pogromić, żeby mi u mnie światło nie zgasło, żeby mi nie wybiło na czuty, bo ja mam komputer i radio Maryja, proszę pana. Ma Pani światełko? Tak, mam. W tej chwili mam. No to jaki jest problem? A żeby ta, ta, żeby u nich się nie świeciło. Czemu? No bo, bo, bo czas się... No czemu ma się u nich nie świecić? No bo, no bo oni chcieli spalić matkę boską Częstochowską. No co ma jedno do drugiego? Hmm. To teraz już nie wiem, proszę pana. Nie bardzo rozumiem, o co pani chodzi. No teraz już nie wiem, jak to... Bo ta pani na pogotowiu na płaskiego powiedziała mi, żebym zadzwoniła do was. Ale nie wiem, o co pani chodzi. Co pani chce, żebym zrobił? No żeby pan światło u Szczupaka, ponieważ oni tą spali Matkę Boską Częstochowską, Matkę Boską Użańcową. No Już teraz pan pojmuje? Nie. Nie? Nie. To może kogoś innego pan do telefonu da? Może jakiegoś pułkownika albo przełożonego? Ale ja jestem sam w tej chwili. <noise> to co zrobimy? Niech pani poprosi, żeby, żeby, żeby zgasili światło. To ja tam pójdę, no, żebym, żebym oberwała? No, ja nie nie rozumiem, dlaczego ja mam im prąd wyłączać. No bo się spalił nas, bo się spali Radio Maryja. A czemu ma się spalić? No bo oni palili Matkę Boską Różańcową. A skąd pani wie? No bo tak, bo, bo tak odczułam, bo ja jestem święta, proszę pana. Ale jak pani to odczuła? Proszę? Jak pani to odczuła? No odczułam, bo, ponieważ się bardzo źle czuję, bo siedem razy byłam gazowana dzisiaj. Przez kogo? Przez Czernecki i przez Czupaków. No to musimy pani na policję dzwonić. No to już dzwoniłam w tej sprawie i proszę pana powiedzieli mi, żebym do pana zadzwoniła. No ale, no i co? I co ja mam zrobić? Ja pani nie odgazuję. Proszę pana, niech pan w tej sprawie zadzwoni na straż pożarną. Bardzo pana uprzejmie. Ale pana, to nie moim obowiązkiem jest dzwonić gdzieś tam po innych instytucjach. Ja pilnuję tego, co, co do mnie należy. Dobrze, to ja zapłacę w takim razie za straż pożarną. Proszę bardzo. Dziękuję uprzejmie. Proszę.